Dojechaliśmy rowerami do Grščicy. Cały czas była droga szutrowa. Yy, straszny wiatr wieje. Taki zimny wiatr, niefajny. Nie wiem, może tu się trochę schowam. Nie wiem, czy nie będzie szumów słychać. O, tu jest lepiej. W słońcu jest super. Napiszcie pod filmem, czy rzeczywiście po tej stronie zawsze tak wieje, czy dzisiaj tylko. Bo takich wiatrów nie mieliśmy, a jesteśmy tu już czwarty dzień. Tylko że tam, wiecie, od zatoki. Może od tego strony, tego morza tak jest. Za tym jest Priżba. A jest godzina już czternasta, więc myślę, w Priżbie zakończymy i chyba zobaczymy, czy nie będziemy powoli wracać. Zobaczymy, ile jest kilometrów w ogóle. Za tą górą jest Priżba. Tu macie stare kuce kamienne. No myślę, że tu na przykład by ktoś szukał na wynajem, chciał kupić coś, żeby wynajmować, to, to, to są takie no, słabsze szanse. Tu już naprawdę przyjadą ludzie tacy, co szukają spokoju, mają kasę, bo reszta to się ciśnie do Breli, Makarskiej, gdzie jest pełno ludzi, wszystko. Nawet w Orebić już jest inaczej. Tam macie takie życie, restauracje. No tu na razie nie ma co zjeść nigdzie, nie ma się czego napić o tej porze. A nawet jak będzie sezon, to tam jest jedna restauracja, to będą walić linie po trzydzieści pięć euro i ludzie co nie, nie kupią, no to będą musieli wsiadać w auto i jechać. Betty gdzieś tam poszła, tu już wieje, tu było świetnie za tym. Kurde, żałuję, że bluzy nie zabrałem. Dobra. Tak pisałem, przed nami Lastowo, ale wieje, ale mi po plecach zawiało. No to jedziemy do Priżby. Strasznie wieje. Ciekawe, czy na tym mikrofonie będzie to słychać. Tak jeszcze nie kręciłem. No i musimy tu zaraz stanąć, zobaczyć na mapie, bo czy zjeżdżać w dół, czy główną drogą dojechać do Priżby, zobaczymy. Nie chce mi się podjeżdżać po tych asfaltach. Kto tu był, niech napisze komentarz. Apartamenty. No tu z Priżby chyba z tej głównej drogi się normalnie dojedzie, bo tam dalej to jest katastrofa.
Fru. Opony słychać. No nie rozpędzam się, bo nie mam tylnego hamulca. Tylko przedni. Teraz. Dobra, na razie wyłączę. Zobaczymy. Na mapie. Sprawdziłem. Jednak lepiej dołem tu. Nie będziemy wjeżdżać na tą górną drogę, bo tam nic nie zobaczymy. Beata ostatnio gdzieś oglądała w Polsce te kwiaty, to taka doniczka gdzieś pięćset złotych kosztowała. My to mówimy, że to są te do czyszczenia butelek. Jak ktoś pamięta, kiedyś się pod drzwiami dostawało mleko. Śmietana też była w takich butelkach szklanych. No i miało się takie pucenflasze się to o nazywało po śląsku czy po niemiecku jakoś tak. Ale piękny ten, ten, ten domek. Muszę powoli jechać, bo tak mówię, jedną ręką tylko. A już kiedyś, o, te podmuchy to mnie zmiotą zaraz. Nie, Beata mówi, że byliśmy tu kiedyś. Nie byliśmy tu. Nie byliśmy tu. Tu nie. Takie Shimuni. O, ale tam chata. Tam restauracja, ale zamknięta. No do kogo tu otwierać, powiedzcie? Do kogo otwierać? Welcome to Grščica. Wodowanie. No i tam górą przyjechaliśmy. No i teraz jedziemy tu. Trzeba chyba sobie wspomóc na turbo, bo jedną ręką nie wyjadę. Wszędzie jakieś prace remontowe trwają. No to jak ktoś by chciał jechać do Grščicy, to widział, jak tu jest, jak wygląda. I stop, i my jedziemy w prawo na główną drogę do Priżby.
Bleh. Tu macie Priżbę. Restaurant Priżba. dwieście metrów. Dotarliśmy do miejscowości Priżba. Niestety ani się nic napi-, nie napijemy, ani nie zjemy. Wszystko pozamykane. Wszystko. Jakieś remonty trwają. Także musimy jechać z powrotem, znaczy tu tylko się wrócić pod górkę i na Blato. W Blato raczej też nie będziemy siedzieć, tylko jedziemy już prosto do Vela Luki. Tam pojedziemy na obiad. Tam sobie coś zjemy. No nie, źle się przygotowaliśmy dzisiaj. Nie wzięliśmy jedzenia. Pokażę wam, co to jest. Betty tu siedzi. Czyta coś. Strasznie wieje, nie jest tak nieprzyjemnie na rowerze. By miał, o, do sprzedania pięćset metrów. pięćset osiem. I powiem wam, że jestem pewien, że za te pięćset metrów to będą chcieli tu z dwieście tysięcy euro. Ceny są chore. Ja wiem, że wszystko kosztuje, ale nie ma co przesadzać. Ciekawe, to jest, to będzie to całe chyba. Ktoś tu kiedyś chciał chyba coś postawić. Tu jest jakiś płot. Patrzę, czy tu nie ma jakichś tych żmij, bo już jedną widziałem rozjechaną. Wow. No i tu jest chyba jedna działka i tu jest druga działka. Stare to wszystko. Widziałem parę domów rozpoczętych, ale nieskończonych, w pięknych miejscach. Ciekawe, co się stało z ludźmi. To tak wyglądało na dziesięć lat. I tu byliśmy, mamy na filmie, to w tym miejscu gdzieś stanęliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No. Gdyby ktoś chciał zadzwonić, to tu ma telefon. Ja nie jestem taki jak niektórzy, że tam chowają numery, chcą pięć procent, trzy procent, jeden procent. Ja nie chcę nic. Ktoś chce kupić, niech zadzwoni. Woda ma piękny kolor, no słońce super. Jakby nie ten wiatr, by było pięknie.
Także jak ktoś chce do Priżby przyjechać, to widzimy, jak tu jest. Na pewno w sezonie, ja już nie mówię w sezonie, ale może za miesiąc. Podobno na Makarskiej jest full ludzi w Breli, no to zobaczcie. To jest bliżej, nie? Ale tak jak mówię, wystarczy wejść na prom do w Splicie i tu przypłynąć do Vela Luki. Macie ze Splitu, nie wiem ile tu będzie. Z dwieście, dwieście pięćdziesiąt kilometrów naokoło. Nie wiem, muszę policzyć. Napiszę wam pod filmem. Tak strzelam. Dobra, to co? Widzimy się w Blato. Kolejny etap, zjeżdżamy teraz w dół. Wcześniej wciągaliśmy się na sam szczyt z, z tej Priżby. Wjazd tam jest sześć procent przewyższenia, no masakra. Wjechaliśmy, no i przed nami jest Blato. Myślę, że tu się napijemy czegoś, coś tu wypijemy. Może coś zjemy, jakby się udało, bo jesteśmy i głodni, i pić nam się chce. No i stąd jeszcze mamy do Vela Luka. No także na zwykłe rowery to trzeba być hardcorem. Nie ma szans. Tam jakiś kościółek. No nie wiem, czy tu latać dronem. Nawet mi się nie chce. <laughs> Słyszeliście, tu masz fajnie. Ta, tylko żeby mi się, o tu jakiś kościółek jest stary na dole. Wierzysz mi, że jestem tak zmęczony, że mi się nie chce. Zjechaliśmy do Blato i powiem wam, że jesteśmy wykończeni. Ten podjazd dał nam w dupę. Ciężkie warunki. Kupiliśmy, kupiliśmy wodę i jedziemy do, tu do konoby zobaczyć, co tu jest. Wyrzucę tylko butelkę. O, jakiś kościółek. Nogi już mnie bolą. A do Vela Luki jeszcze trochę jest. Teraz mi ten mikrofon, bo będzie latał, będzie trzaskał. Dobra, jedziemy. Tu do tej konoby zobaczyć. Oj, Matko Bosko. Jutro plaża. Trzeba zmienić biegi, bo Bo z tej góry zjeżdżaliśmy. Tu gdzieś jest ta konoba. Babka powiedziała w sklepie, że jest niby otwarta. Zobaczymy. Przynajmniej się wody napiłem, bo się chyba odwodniłem. Bata za mało wody zabrała. Tu to jest? Kurczę. Holy moly. Co to jest? Studio jakieś. I co? No, no mówiła tu. No tu nie było widać nic, nie? Uwaga, chodź tu. Piekarnica. Piekara! Chyba będę musiał włączyć nawigację, zobaczyć, gdzie to jest. Tu też wszystko wymarłe. Welalka do przodu. No nie wyklebię z tą kamerą. Tu coś jest. Kafe bar. Nie chcę kafe baru.
Ja bym chciał zjeść. Chcesz kawę? No i tak się kończy dzisiejsza wycieczka. Jest teraz pięćdziesiąt, chyba cztery kilometry zrobione. Yy, jedziemy tu znowu do naszego apartamentu, więc to jest pięć i pół stąd. To gdzieś plus minus sześćdziesiąt kilometrów. Ale przewyższenia naprawdę dały nam w kość. Ale jesteśmy już na nogach, bo wypiliśmy kawę, wypiliśmy wodę Jana z tymi wszystkimi witaminami, żelazami, innymi złomami. <laughs> No i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że zajebisty kolejny dzień. E, chcieliśmy tu coś zjeść w tej naszej starej knajpie, gdzie byliśmy, ale niestety lignieje na żaru. Plus minus dwadzieścia trzy euro. Do tego tylko blitwa, sześć euro se liczą, to jest trzydzieści. Jest to za dużo dla nas i nie będziemy kupowali. Wiemy już na pewno, że w Orebić mają ligniję po dziesięć euro. Jest to sprawdzone. Mamy tam znajomego. No i jest tam też nasza znajoma Jarmila, do której za siedem dni pojedziemy. siedem osiem dni, bo jeszcze siedem nocy tu jesteśmy. Także dzięki wszystkim za oglądanie. Jak się Wam podobało, dajcie łapę w górę. Napiszcie coś, bo to jest najważniejsze. I dajcie suba, bo nie kończymy, codziennie nagrywamy i pokażę Wam naprawdę fajne miejsca, gdzie można spokojnie wypocząć. Bez tłumów. A jeżeli gdzieś będą tłumy, to też Wam to pokażę. No i ceny Wam pokażę, restauracje, parkingi, yy, co jeszcze? Wszystko. Także trzymajcie się, dzięki, na razie.